Cześć, witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy właśnie w Kingdoma. Mam nadzieję, że czekaliście. I to jest tak, że pewnie się zastanawiacie, skąd ja mam tyle ludzi i tak dalej, i tak dalej. Ja mam dla was bardzo smutną historię, a mianowicie taką, iż udało mi się naprawdę bardzo dużo zrobić w Kingdomie. Ale testowałem nowy program do nagrywania, żeby mieć większą opcję do edycji. Poza tym komputer mi burczy strasznie. I to słychać, nawet jak daję odszumienie w czasie rzeczywistym i staram się tego skorygować, dalej mam ten problem, nie? Dalej mam ten problem i to jest bardzo, bardzo złe. Ogólnie to jest tak, że przetrwałem te 5 dni. Trochę nadrobiłem, tutaj dużo straciłem, ale też i zyskałem. Tutaj już zaczynamy malutko budować. Ogólnie to jest tak, że nagranie cały czas tak tnie, że tego się oglądać nie da. Mimo że pokazywało, że program nagrywa to w 40 FPS-ach, to trochę taki kij z tego wyszedł, taki dość poważny. A czemu dużo zrobiłem? Ponieważ po tej stronie, po której teraz stoimy, udało mi się rozwalić dwa portale podczas jednej wyprawy. Naprawdę bardzo dużo się działo. I strasznie to ubolewam, bo nie mam jak za bardzo cofnąć. To jest bardzo złe. To jest naprawdę bardzo złe. Dobra, przede wszystkim będziemy musieli tutaj niestety nadrobić. Będziemy musieli nadrobić, będę musiał wam to pokazać, jak będziemy rozwalali lewą stronę. Polecimy tam na prawą, pokażę wam, co tam udało mi się zbudować i w ogóle. Dawać mi monety. Monety są teraz bardzo ważne dla mnie. Tylko jedną monetę miałeś? Gnoju. A tak daleko się niby zapuszczasz. No ogólnie to bardzo źle, to bardzo źle. I wychodzi, że tutaj kupiłem program do nagrywania, żeby tutaj w ogóle mieć lepszą wszystko do edycji. A potem się okaże, że i tak będę nagrywał wszystko OBS-em, bo OBS mi tutaj nie muli nic. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Okej, no to sobie zrobimy jednego. Jednego łucznika. No dlatego, bo tutaj potraciłem ludzi, ich potem zaraz wynająłem z powrotem, oni tutaj szczęściowo wracali. Nie wiem, czy ja mogę iść tak bezkarnie. Nie, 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 może aż tak bezkarnie nie mogę iść. Wolę się tutaj cofnąć, zobaczyć, zebrać pieniążki, które mogą mi ocalić dupsko.
A potem dopiero pójdziemy dalej, tak? Potem pójdziemy dalej. Ale kurde, tyle w tym odcinku się działo. Dobra, powinienem z tym skończyć. No zdarza się, zdarza się, jeżeli się coś testuje. Powinienem to testować na innych grach, z których nie robię serię. Czy wszystko idzie normalnie. A nie, że na hop siup od razu wszystko nowymi programami. Co zrobić, jak się nic nie zrobi? Jeszcze ten mikrofon powinienem tutaj przybliżyć, żeby było mi lepiej słychać, bo może mnie być gorzej słychać, bo musiałem ogólnie mikrofon przyciszyć, żeby jak najmniejsze szumy wyłapywało. Dobra. O, no i tutaj będą się... Aha, bo oni wracają. Kiedy to rozbuduję dalej. Kurde, tyle ludzi mam. Mam nadzieję, że zaraz mi zaczną tam generować jakieś tam dochody. Zastanawiam się, czy by nawet tutaj by nie zburzyć, żeby ten obóz, bo tam dalej... Ale to jest bardzo szybki dostęp do nowych ludzi, w razie czego. Kurde, tyle tutaj ludzi bez pracy chodzi. Mam nadzieję, że mi nie pouciekają po jakimś czasie. Że będę musiał ich rekrutować jeszcze raz. Czyli jeszcze 5 monet bym potrzebował. Spoko. Te skrzynki nie było. O! Czyżby mi zaraz miał dać hajs? Ten rolnik? Nie, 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 nie. Czy ja tutaj mur zbudowałem, czy co? Okej, jeszcze trochę pieniążków. Czy tutaj też? No tutaj nie mogę zbudować. Czyli jakiś... Cholera. Nieważne, nie dopatrzyłem się. Właśnie dlatego ta gra ma swoje plusy bardzo duże, bardzo się przyjemnie w nią gra, ale ma też no, kilka takich solidnych minusów także ma, no. Ale ogólnie, jeżeli mi skoro tak dobrze idzie w tej grze, nie wiem, czy jak się rozwali wszystkie portale, czy to już jest koniec gry, czy co. Zwłaszcza, że już dwa rozwaliłem po tamtej stronie. Okej, to tutaj...
Tak. No to musiał się przenieść. Dobra, ale mamy bardzo dużo hajsu. No to zaraz was tutaj pozatrudniam. Jeszcze tak 3 rolników bym potrzebował. 15 monet mi na to pójdzie. A reszta idzie na łuczników. Ale tutaj mam cały czas 60 FPS-ów, a tam mi nagrywało momentami w 40. Niby w 40, ale było jeszcze mniej. Okej. I jeden łucznik. I jakoś to powinno być. Nie wiem, czy jak nie zatrudnię więcej, czy oni będą tutaj pracowali, czy też nie. <clears throat> Nie jestem tego pewny. Tak na dobrą sprawę. Nie jestem właśnie tego pewny. Ale dobra, niech mi tutaj generują hajsiwo. Niech jakoś to będzie. Tutaj już za mury pomalutku wracają. Zbierzemy resztę hajsu, jaki tutaj zabrali ci panowie. A, i ty nie zabrałeś. Będę miał cię na oku. Będę cię miał na oku. Bum, bum, bum. Dobra. O cholera. Ale ten gracz szwał po prostu i ta czwórka już zdjęta od razu. To chyba widzicie, że ta wieża to nawet tutaj tak niepotrzebna, ale widzicie, że teraz ataki nawet zwykłych nie zaczynają być coraz groźniejsze, ale przez to ile mamy ludzi, nie musimy się jakoś szczególnie o to martwić. Dobra, niech sobie tutaj chodzą, w ogóle robią swoje rzeczy. A, czyli to jest tak, że już ma maksimum, już jeden rolnik nie ma co za bardzo do roboty, tak? Okej. Okej, spoko. Dobra, w takim wypadku, skoro i tak tutaj nie będę... Chciałbym zebrać kilka monet. W takim wypadku, jeżeli będę szedł, to chciałbym ludzi pozbierać przy okazji. Wiem, że nawet nie mam za bardzo sprzętu, jakim kupić. Ale no cóż. Dobra, właśnie, dziękować za monety. Przydałoby się ich trochę więcej. Okej. Weź go, weź go upoluj. No, tamci z kilometra w niego trafili i ty stoisz przed tym biednym króliczkiem i w niego... Przepraszam. I w niego nie trafiłeś, gnoju.
O, dziękuję, dziękuję. No i teraz już mi nie zaczyna... Boże, już nie brakuje mi aż tyle hajsu. Dobra. No to przede wszystkim to mogę zrobić, że tutaj idźcie, pozbierajcie te łuki. Nie marnujcie się. Tutaj nawet nie mamy już wyprawy, żeby opcji zrobić. Okej. Dobra, niech podłączają. Jak już tam będzie dużo hajsu będzie generowanej. Tutaj wam pokażę przede wszystkim, co mi się udało tutaj zrobić. Bardzo fajny portal. Tylko pytanie, czy tamto się nie odradza. Sprawdzimy. Ale to sprawdzimy, wam pokażę. Okay. Teraz sobie zdaję sobie sprawę, że chyba za mało hajsu, w razie czego zabrałem ze sobą. Tutaj powinienem ich ulepszać. Powinienem. Okej. Ale z tej strony naprawdę dzisiaj nie muszę o nic bać, widzicie? To już jest moje, bo ja zniszczyłem ten portal. Mogę zapłacić jedną monetę i wtedy mogę się nim teleportować w dowolne miejsce. Tak to jest, ale możemy to tylko wybudować tylko i tylko wtedy, kiedy zniszczymy portal, przez który przechodzą te stwory, tak? Mhm. Dobrze, że pomyślałem i nie zdałem tutaj kolesiom. Okej, to się nie odbudowuje, ale mogę zrobić kolejny portal w razie czego. I to jest tak, że tutaj dalej nie możemy przejść. Prawdopodobnie będziemy mogli dalej tam przejść, jeśli zniszczymy po lewej stronie także jeden i drugi portal. Tak myślę, bo nigdy nie dotarłem aż tak daleko do tej gry. I nigdy nie miałem tak fajnego podejścia, że za jednym taką inkwizycją udało się rozwalić dwa portale. Nigdy tak nie miałem. Dlatego strasznie ubolewam na tą odcinkiem, bo naprawdę <laughs> bardzo dużo się tutaj działo. A teraz wam zademonstruję, jak działa to. Bierzemy. Klikamy tak, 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 tak. To nie jest tak, że obserwujemy. I jep, dziękuję. Jesteśmy z powrotem. <laughs> Okej. Zobaczymy, czy ktoś mi tutaj dużo hajsu uzbierał. Mam nadzieję, że tak. Rolnicy? No, oni faktycznie generują dużo hajsu. I tylko z tej strony atakują. Nie musimy się o nic martwić. Myślę, że w następnym...
Czy ja tutaj mogę generować w ogóle wyprawy? Dzień 19. Gdzie porozwalajcie te drzewa jak leci. Aha, tutaj już nie mogę, tak? To weź się tutaj pozbierajcie, bo mi się to już tak nie przyda. Tutaj mam już rozbudowane. Aj, nie chciałem tego drzewa akurat, bo to trochę daleko. Dobra, nieważne, jest wczesny poranek, może uda się im zrobić, zanim pojawi się noc, zanim będą ataki właśnie tych stworów. No już tutaj idą. Tylko że niestety tylko dwójka, tak? Okej, bardzo fajnie, dziękuję, dziękuję. Zbierajcie, zbierajcie. Znaczy ja wam zabieram. O! I zaczynam mieć hajsów w nadmiarze. Dosłownie. Podejdź tej trawki, koniu, bo naprawdę będzie źle. Okej, za niedługo mi z sakiewki będą wylatywać monety. Tyle już tego mam. To bardzo dobrze. Okej, no to zamieniamy was wszystkich włóczników. Bierzcie, zbierzcie i korzystajcie. Po kolei. Ile się teraz tutaj nam łuczników porobiło, nie? Ten soundtrack. Piękny. Naprawdę piękny. Chyba jedynym programem, który powinienem kupić, to chyba XSplit, a nie Mirillis. Tak na dobrą sprawę. Nie. Okej. Chyba sobie nawet pobiorę Mirilisa i postaram się go ogarnąć, sprawdzić, czy będzie mi działał skurczybyk. Tak na dobrą sprawę. Czy coś tutaj jest? Nie ma tutaj nic. Dzień 19. Tak jak mówiłem, do dnia 20 trzeba. A, tutaj już dwójka idzie i tutaj też dwójka. Tam jeszcze dwójka, tak? No to już zrobiliśmy tutaj łuki. O, dziękuję, wyrzuciłeś mi monety. Pewnie zabrałeś ten budowniczym, kiedy oni tam robili. To fantastycznie. Tylko że ja bym tą super, hiper ważną wyprawę zrobiłbym dnia dopiero następnego. Po tej krwawej nocy.
Okej. Tam już nie idzie żaden zaginiony, bo czasem się niektórzy uwielbiają zapuszczać bardzo daleko. Tak bez najmniejszego powodu. Ale tych ludzi zaczyna mieć naprawdę w cholerę. Dobrze, bardzo dobrze. No to cóż, następnego dnia polecimy w prawą stronę. Porekrutować ludzi. W sumie następnego dnia, jak mogę iść teraz po prostu. To jest myśl. To jest naprawdę bardzo dobra myśl. Okej. Czy ktoś tutaj jest zrekrutowany? Nie ma. Przed chwilą rekrutowałem, ale lecimy dalej, a potem w drodze powrotnej zobaczymy, czy ktoś jeszcze będzie. A w następnym odcinku robimy epicką wyprawę. Okej. Waszą dwójkę już zatrudniam. Dobra. Lecimy dalej. Dzień 20. Czyli teraz będziemy musieli przetrwać krwawą noc. Okej, ulepszyliśmy tutaj naszych budowniczych. Liczymy sobie dalej. W sumie mógłbym na upartego zrobić jeszcze jedną rzecz. I chyba to zrobię. Tam budowniczy będzie szedł z kilka dobrych dni. Okej, nie ma tutaj trawy, żebym nasz konik sobie mógł podjeść, tak? Ta trawa już nie jest trawą, ta trawa jest po prostu inna. Zarażona, zakażona. O właśnie, tutaj jest ten portal. Portal. Chodź tutaj. I mam jeszcze jeden pieniążek na powrót. Fantastycznie. Fantastyko. Warto dbać o takie pierdoły. Czyli naszym priorytetem teraz będzie to, żeby mieć bardzo dużo pieniążków. A... Nie, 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 nie. Nie wyrzucaj mi tak. Weź podnieś tą monetę do cholery. No właśnie, ja pierdzielę. Ile tutaj drogi musieliśmy przebyć, co? Jesteśmy. Dzień dobry, wróciliśmy. Wy tu już za bardzo nie macie co robić, co? Żadnej monety nie macie, żadnej ani jednej, żeby tutaj tego kolesia jeszcze zatrudnić, tak na szybkości. Ja po prostu nie wierzę.
Jedna moneta to znak. Uznam to za znak. Może, koniku, co się tak szybko męczysz? A nie, bo ja po prostu zapierdzielam jak szalony ostatnio, co? No właśnie. I to jest ten problem. I teraz zaczynam jej przycinać. Właśnie nie wiem, czy to jest, czego to może być wina. Niby w 60 FPS-ów jest, wszystko się zgadza. Ale w sumie ja grałem sam i miałem bardzo, bardzo mega dużo ludzi. To też mi ścinało. A, to ulepsza mury! To fantastyko. Naprawdę fantastycznie. Czyli mury będą bardziej wytrzymalsze. To w sumie w sam raz na krwawą noc. Okej. Okej, jeszcze nie ma tej. Dobra, nie będziemy tego rozbudowywać, bo to się nam dla nas źle skończy bardzo. Zabieramy wam hajsiwo. Okej, dziękuję, dziękuję. Dobra, kilku ludzi będzie musieli ten... Bo debile, zamiast wracać adekwatnie wcześniej. Oj, katapulta naprawdę bardzo mocno zadziałała, co? Ajajaj. O cholera, teraz będzie mi to ludzi pożerało. Oj, nie, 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 niepotrzebnie ich tutaj ten. Zostawcie mi to. Co za... O cholera, to będzie ciężkie. To może być ciężkie, to może być ciężkie, ale widzę, że już chyba jeden olbrzym padł. No to mi pożarli mi trochę tych ludzi, co? Dobra, wejście, wracajcie. I jeszcze tą dwójkę zatrudnimy. I w następnym odcinku robimy po prostu wyprawę. Rozpierdzielamy dosłownie wszystko, więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Na razie.